Teraz chciałbym zagrać utwór, który pochodzi z oratorium Gość oczekiwany. Tytuł Wizyta Gościa. Ten dramat napisała niedaleko stąd, w Górkach Wielkich, Zofia Kossak. Jest oparty na legendzie, w której do ubogiej rodziny przychodzi żebrak i prosi o wsparcie. Okazuje się, że ta uboga rodzina ma więcej serca niż inni bogaci ludzie, którzy odrzucali tego biedaka, i zdarza się cud. Ten biedny człowiek odnajduje w swojej komórce kufer pełen złota. Nie zatrzymuje go dla siebie, lecz dzieli się z innymi potrzebującymi. Złota jednak nie ubywa. Im więcej go rozdaje, tym więcej go ma. Tak jest właśnie wtedy, kiedy ludzie żyją w miłości, szacunku i wzajemnym poszanowaniu. Nie trzeba się wtedy zbytnio troszczyć o to, że zabraknie dobroci, miłości, pokoju, radości. Im więcej jej okazujemy innym, tym więcej sami jej doświadczamy. Wizyta gościa.
Dziękuję bardzo.